No i zamontowane nocą. Myślałem, że nie zrobią, bo była burza. Już zarys wiaduktu w Łowiczu mamy. Niestety nie udało mi się nagrać tej nocnej akcji, bo myślałem, że burza, ale niebezpiecznie było. Więc no. Ale mamy już wiadukt. Szkielet wiaduktu już jest. Trakcja się reklamuje jako budowniczy mostów i wiaduktów na nim. Kurde no. O, jest dobrze. Widzi? Bateria. Dźwig. Pozostałe części chyba w ciągu dnia już założą. Nie ma tu przeszkód, żeby to zamykać teraz ten linię kolejową, tylko że mogą spokojnie robić to w ciągu dnia. Przejazd w połowie jeszcze, rogatki czynne. Przejście w zasadzie nie przejazd. Cała konstrukcja szkieletu jest. No i ten element tutaj też położyli. Przy okazji poprzedniego psuje, no. Zapis na karcie się psuje. Co tu się dzieje? Mazowieckie jadą na tory postojowe. 57 AKM. I skutki nocnej burzy, wielka wierzba powalona.
Pierwszym czy peronie pierwszym przyjedzie pociąg bez zatrzymania. Po torze pierwszym czy peronie pierwszym przyjedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Luzak, a nie pociąg. Ja muszę tłumaczyć teraz muszę każdemu, że to nie jest prawda i tak dalej.